Społeczną. Ja nazywam się Robert Biernacki, jestem inicjatorem akcji. Aleksandra Jarosz, wychowawczyni w przedszkolu numer trzynaście. Dzieci przy, przygotowały rysunki z podziękowaniem dla wszystkich, bez, bez wyjątku medyków w klinice chorób zakaźnych Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego. Ja te rysunki odbiorę od nich. Bardzo dziękujemy za, za, za tak świetną i dużą akcję. I za chwilę zawiozę tam do, do szpitala. Proszę o zabranie głosu Aleksandra.
Ja ze swojej strony chciałam tylko powiedzieć, że my jako... E... Ja ze swojej strony chciałam podziękować również moim koleżankom, które bardzo chętnie przyłączyły się do tej akcji. My ze swojej strony jako nauczycielki staramy się wdrażać codziennie na codziennych zajęciach profilaktykę, zasady higieny oraz mówić dzieciom, jak ważne jest przestrzeganie wprowadzonych obostrzeń. Bardzo dziękujemy lekarzom za ich pracę, poświęcenie i trud, i te wszystkie prace są tego dowodem. Dziękuję bardzo.
Proszę się jeszcze przedstawić.
Aleksandra Jarosz, nauczycielką.
Pani jest? Jestem nauczycielką.
Jestem nauczycielką.
Okej, dobra. Dziękuję.